Siemano, z tej strony Patrykos. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, czy oglądasz, ty mój drogi widzu, ty, ty, ty i ty. Czy w ogóle będziecie oglądać yy, no, ten mecz Polska-Francja. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, czy oglądacie i za kogo trzymacie. A, i jeszcze małe krótkie info. Będą też takie w ogóle konkursy, na przykład y, na wygranie jakiejś z moich gierek. No, na przykład oto. Na przykład. Będę w ogóle wam zadawał jakieś pytania. No i wy będziecie musieli mi na e-maila napisać. W ogóle wam wszystko podam. No i co? Myślę, że było na tyle. No i co? Łapkujcie, subskrybujcie, oglądajcie filmik, a raczej oglądajcie naszych w ogóle właśnie ten mecz Polska-Francja. No i trzymajcie za nasze kciuki, bo to jest najważniejsze, nie? No i co? Łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pa!